Witajcie, tutaj Fozi, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na mapce Parkour. Fajnie, co nie? No nie. Poczekajcie, jeszcze tylko sobie wyciszę tutaj. A nie, już wyciszona. No, a więc parkour. Tak, w, w, w ogóle ten mój uśmieszek, co nie? Tutaj jeden piksel, a tu dwa piksele. No, e, no, ale ogólnie z, z parkura to ja jestem, kurczę, lama. Ja do parkura w ogóle nie pasuję. To nie moje klimaty. No, no, no ale w sumie czemu nie? Wybrany język polski. Autorzy. Y, tak, y, w ogóle to mapa jest y, z, pobrana z Minecraft mapy kropka p l. Info. Mapa na wersję jeden dwanaście dwa. Na mapie znajduje się dziesięć poziomów parkura. Y, gry na poziomie pokojowym i Game Mode dwa. Y, mapa dla jednego gracza i jakaś reklama serwera. Czy jest? Jest pokojowy. No to lecimy poziomem. Jak mam być szczery, to nagrywam to drugi raz i pierwszy poziom już przeszedłem, więc no. Ale patrząc na mój skill parkurowy i na to, w jakich cierpieniach go przechodziłem, to tym razem y, wcale nie mam żadnego doświadczenia, które by mi pomogło. No. Ale na drugą mapę nawet nie wszedłem, no to. Kurczę. No. W ogóle możecie napisać, czy chcecie jakieś mapki u mnie na kanale. Jeśli tak, to jakie? Czy parkour, czy jakieś przygodowe, czy może jakiś escape? A może w ogóle jakieś te versusy, czy coś. Jak chcecie jakiś versus, to możecie napisać. Można nagrać, nie ma problemu. Gratulacje, poziom drugi odblokowałem. No i mniej więcej w tym momencie wyszedłem z tej mapy, co nie? Dobra, cyk, cyk. Chociaż nawet nie, wszedłem na tą mapę, na ten poziom i doskoczyłem jakoś tu. Czy nawet nie, tam doskoczyłem. Tu, tak. Dokładnie tu. Dalej już nie doskakiwałem. A czemu to tam mniejsza z tym. A wam powiem, że naprawdę dobrze mi idzie. No tak. Zapeszyłem. Łaj! Żebym spacji nie kliknął. No w ogóle możecie napisać, czy wy jesteście dobrzy w parkura. W Minecrafcie.
W ogóle to, no, właśnie sobie pobrałem tekstury, a ich nie włączyłem, tak samo jak shadery, ale dobra, myślę, że to już nie jest takie znowu potrzebne w tym momencie. No. Kurczę, ale czy ja mogę? No, brawo ja, brawo ja. W ogóle ta mapa ma dziesięć poziomów, specjalnie wybrałem jakąś niedługą, żebym w miarę szybko przeszedł. Ale z tego co widzę, to mi to chwilę zajmie. No, jak ja struję bloka, już spadam. Znaczy na pewno znaleźliby się ludzie, którzy by byli gorsi ode mnie w tym, ale no... Myślę, że niewielu. Parkour to w ogóle moja pięta achillesowa, zresztą jak w większości. <clears throat> No, zapowiada się długi odcinek, wam powiem, moi mili. No, no to w takim razie ma macie chyba wystarczająco dużo czasu, żeby dać lajka, suba, dzwoneczek, komentarz. Ewentualnie nawet możecie napisać biografię, myślę, że też wam starczy czasu. A jak chcecie, możecie też w międzyczasie wymyślić lekarstwo na każdą chorobę. By się przydała szczepionka jakaś na tego królewskiego bakcyla. Haha, bo wiecie, królewski bakcyl. Wirus. Taki, z koroną na głowie. No. W ogóle wiem, że to trochę głupoty gadam, no ale się staram skupić na mapie. A, a kurczę, to nie jest takie łatwe. Ajajajajaj, coś chyba mi się nie uda. Dobra, to to jest to podejście. Teraz wygrywamy życie. Szczerze to czuję, że to nie jest to podejście, ale powiedzmy, że to jest to. No właśnie, kurczę. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma jakichś trudnych skoków. Wszystkie te skoki to są do zrobienia. Tylko po prostu po kilku dobrych skokach w końcu przychodzi ten nieudany.
Wow, w ogóle, że mnie to kliknął. Żebym sobie jeszcze caps locka włączył. Dobra. Patrzcie na to. Mistrz parkura Fozi. No tak. No tak. No tak. Aj, coś czuję, że jak mi tak będzie szło, to sobie trochę posiedzimy tu. No, chyba się wcześniej zrage'uję i mój komputer wy, wy, wyleci przez okno. Kurczę, wysłowić się nie mogłem. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Jest, dobra, mamy to. No i zobaczmy. Kurczę. W ogóle jestem ciekaw, czy te kolory to jakiś poziom trudności, co nie? W sensie wcześniej był jasno zielony, teraz ciemnozielony. Ostatni pewnie będzie jakiś, kurczę, czerwony. A to dobrze, bo lubię czerwony. Ale nie, nie lubię trudnych parkurów. Więc no, taka paradoks taki trochę. Co, bo ja spróbuję skakać na te na bokach. A może ja nie powinienem na te na bokach, tylko tam dalej. Nie no, ile to jest kratek? Raz, dwa, trzy, te. Nie no, z sześć kratek to ja nie dam rady. No, w ogóle chyba nie dam rady nic zrobić. Kurczę. Zwłaszcza, że tu trzeba na ten bok iść, a ja bym... Mam już takie coś, że najlepiej to bym przed siebie biegł. No, jakbym jeszcze umiał tylko kliknąć spację, to w ogóle by już było świetnie. Ale chyba nie umiem. A, może umiem? No, chyba jednak umiem. Dobra, umiem klikać spację. Jednak mogę. Spację. Cyk. No tak. Cyk. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. No i cyk. Hop, hop. Kurczę. Już mi się skończyły wszystkie cyki i wszystkie hopy. Nie wiem, co mówić teraz. Bum, bum, bum. Cyk, cyk. Pyk, pyk. No tak. Pyk to jednak nie jest to. Cyk, cyk, cyk. Cyk.
Cyk, cyk, cyk. Bum. Kurczę. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to Minecraft reaguje na głos i w zależności od tego, co mówicie, to inaczej skaczecie, no. Nie wiem, czy wiecie, jak dwa razy kliknie się łapkę w górę, to ona robi się szara. Tak głosi legenda. Ogólnie to wiem, że ktoś inny to powiedział już, ale właśnie nie pamiętam kto w tym momencie. Więc no. W razie czego mam nadzieję, że nie ma praw autorskich, bo by było słabo. Chociaż za prawa autorskie chyba nie zdejmują, tylko dają demonetyzację. Chociaż w sumie chyba to zależy, jak bardzo. W sensie jak się da fragment jakiejś piosenki czy coś, to mogą dać demonetyzację, a jak się da cały film, to wtedy zdejmują. Uff. No tak, no dobrze. Znaczy, no właśnie, nie dobrze. Ciekawe jest też to, a jakbym skoczył tak, kurczę, bo cały czas skaczę w jedną stronę, tędy skaczę, jakbym skoczył tu. Ale dziwne uczucie wam powiem. Bez kitu, jak takoś, jakoś tak dziwnie, jak się skacze w drugą stronę. Dobra. I cyk, dobra. I c-, no tak, no dobrze, no dobrze. W ogóle fajne są też te trapdory tutaj. Jednak te trapdory są głupie, nie lubię ich już. No cóż, Fozi zmiennym jest. No super, świetnie, lubię. Lubię tak sobie pospadać w tej nazad. No świetnie, po prostu tak lubię spadać i sobie nogi łamać i wracać tam na początek i jeszcze raz skakać i świetnie i po prostu... <sighs> Może po prostu przejdźmy już ten parkour i lećmy do kolejnego. W sumie pograłbym sobie w taką mapę. Taką, wiecie, taką najbardziej taką mapę, wiecie, taką już oklepaną, w sensie jeden poziom to parkour, jeden to tam jakiś find the button, jeden do labirynt, pograłbym w coś takiego. Nie wiem, jak wygląda to jakiś builder, czy jak to tam, builder. Po prostu budowniczy to, no, może mi zbudować, to nie, nie, nie obrażę się. Będzie mi miło. Naprawdę, jakby ktoś mi zbudował taką mapę. Pamiętam, że sam zbudowałem kiedyś jakąś mapę w Minecrafcie Skywars, znaczy Skyblock. Jak ja się wtedy namęczyłem nad tą mapą. Robiłem ją w ogóle na telefonie, no to bez żadnych komend ani niczego. Ona naprawdę była mega rozbudowana.
Tam kurczę tych wysp to był po prostu każdy biom. Były chyba po dwie wyspy z każdego biomu. Znaczy, no tam nie każdego, co nie? Bo tych biomów to tu jest pełno. Ale jakieś tam takie podstawowe. Bo na przykład jak są biomy, że jest na przykład mały biom i duży biom, co nie? I tam na przykład chyba może być yy, mała tajga i wielka tajga, co nie? No to ja po prostu tam tajgę dawałem. No, ale ogólnie do tego było tam masa. O, dobra, i już mi się przez chwilę wydawało, że na tym ostatnim skoku polegnę i już tak, już tak coś czułem, że, że to może być już mój koniec. Wow, w ogóle drabinki? Czy tu są drabinki? Czy mam skakać gdzieś na bok? Mhm. Taka sto osiemdziesiąt z drabinkami. No dobrze. No tak, no tak, świetny jestem. Fozi, jesteś świetny. Fozi, jesteś najlepszy. Wow! Bym teraz w ogóle skoczył jakoś. Nie wiem, chyba chciałem zrobić siedemset dwadzieścia. No, super. Świetnie. Lubię. Lubię, jak za pierwszym razem tak mi się ładnie udaje, a później już zapominam, jak się to robi. Hmm. No. Chciałbym dojść chociaż do tego piątego poziomu w tym odcinku. Byłoby mi miło. W ogóle ile ten filmik trwa? Już niedługo chyba. No, piętnaście minut. No to akurat jak przejdziemy ten i jeszcze ewentualnie piąty, jak będzie jakiś taki w miarę ten, to akurat będzie idealna długość filmu. No chyba, że po prostu będę robić takie faile i to wtedy... Oho. Halo? Admin? Błąd na mapie. O, już nie. Poczekajcie. No tak, tutaj jest parę bloków, które nie ten. Tu już działa, ale... A, i bym kliknął. Czyli w ogóle ja mogę skoczyć? Ta, ta, mogę tak skoczyć. No, brawo ja. Brawo ja. Świetnie, Fozi. Super. W ogóle się powtarzam. Ładna pogoda dzisiaj, prawda? No, ekstra.
A w ogóle niedługo będzie przerwa ta świąteczna i ferie od razu później to myślę, że daily będzie. Znaczy już nie wiem, czy zauważyliście teraz daily, no tam z małymi przerwami, bo tam raz zamiast y, odcinka był live, którego zapisu nie ma. No ale nie licząc tej małej wpadki, która szczerze mówiąc nie była, co nie? Po prostu dałem live, a live mam wrażenie jest trochę bardziej wymagający niż odcinek, bo sobie trzeba zaplanować więcej czasu na odcinku, sobie można coś wyciąć, a z live'a nic nie wytniesz. No i to jest też powód, dlaczego nie ma zapisu. No ale trochę nie wa-, już nieważne. No ale kto był na live'ie, ten wie, że było fajnie. W ogóle live'y u mnie na kanale to tak raz w tygodniu minimum są. W ogóle niedługo nowy sezon, znaczy jaki sezon? Aktualizacja świąteczna w Fortnite. Znaczy no niedługo, dzisiaj jest, tylko w sensie chodzi mi o święta. Święta w Fortnite. Nie no, ja to świetny jestem, co nie? To, to skakuję sobie tutaj na bloki i już dalej nie daję rady. <sighs> Nie no, świetnie, naprawdę super Fozi ci idzie. Nie, dobra, wiecie co? Ja, ja sobie tam spawn pointa chyba ustawię. Bez kitu, dobra. Jak tam mi się uda. Tylko cyk, yy, zezwalaj. I teraz spawn point. No i, no i lecimy. No to teraz szybka komenda kill. No i tu jesteśmy. Takie trochę cheatowanie, no ale chyba jesteście w stanie mi to wybaczyć, co nie? Chyba nikt tu nie chce siedzieć pół dnia. Dobra, bo ja tam to nawet nie wiem, gdzie powinienem skakać. Tu powinienem skakać, dobra. No, widzę, że ta komenda kill to tutaj naprawdę... No po prostu naprawdę. Mhm. Dobra. Nie, no dobra, Fozi, masz pana Fozi za chwilę, jak tak dalej będzie. Fozi, naprawdę, weź ty się ogarnij, człowieku, co ty robisz. Nie no, naprawdę, no Fozi, o co ci chodzi? Wszyscy razem obuczymy na Foziego, bu, Fozi. No, wam powiem, że jak to dalej tak pójdzie, to ja się chyba poddam.
Bo w tym momencie to ja nie jestem doskoczyć na blok, który jest przede mną. Dobra, wiecie co? Tego spawn pointa to sobie dam tu, bo w sumie to nie ma większej różnicy, bo to są dwa skoki. A, naprawdę. Nie, no dobra, to to było już chamskie ze strony gry. No, no to. Miło było. No i ok. Spawn point. No i lecimy. Najtrudniejszy skok mi się wydaje w tej rundzie. Mhm. Teraz tylko żeby sobie znowu spawn pointa tu nie zrobić. Świetny jesteś, Fozi. E, tu czy... Nie, no tu. W ogóle mogę? No, ja, ja tu zostaję, co nie? Ups. Chyba... Czy to będzie oszustwo? Nie, no to, to dalej jest parkour, jakby nie patrzę, co nie? Tylko tak... Tak ten... No. Taki troszeczkę tylko ułatwiony parkour. Zresztą nawet nie, bo... Muszę to jakoś... Ok. Nie no, tam też nie. I cyk. No. Nic nie widzieliście. Nic się nie wydarzyło. Ha, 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 ha. Lubię. Świetnie, Fozi. Świetny z ciebie cheater, ale zacznij grać. Dobra, ja już jestem tak wyćwiczony w wpisywaniu kill, że mógłbym to robić zawodowo. Mógłbym zostać testerem gier, co nie? Bo testerzy gier muszą siedzieć pół dnia i sprawdzać jedną mechanikę, co nie? No to kurczę właśnie, ja mógłbym być takim testerem gier, by mi dawali parkura i, sprawdza- i sprawdzali, czy system śmierci działa. Dobra, to jakiś telewizor fajny.
Dobra, ile ten odcinek trwa? dwadzieścia jeden minut. No to cóż, troszkę pocheatowałem, hehe. Troszkę tylko, to nie, nie, nie bardzo, nie bardzo. No, ale to by było chyba na tyle w tym odcinku. Yy, następny oczywiście pojawi się jutro, nie wiem w sumie czy z parkura, czy, czy właśnie może z czegoś innego. Możliwe, że z czegoś innego, bo tak parkour codziennie to by się mógł znudzić. Ja więc ten. No a więc co? Do widzenia, cześć, pa pa.